Witam wszystkich bardzo serdecznie na prezentacjach i na relacjach firmy Auto Import Nieporęt. Przed nami, słuchajcie, prezentacja auta sprowadzonego na indywidualne zamówienie Audi A4 40 TFSI. No i tutaj samochód praktycznie nowy, samochód z 2023 roku, produkcja czerwiec, ale rejestracja październik, więc mamy do października gwarancję na ten samochód fabryczną. Egzemplarz z napędem Quattro, 204-konny silnik benzynowy, no i auto w ciekawej konfiguracji wyposażeniowej z bardzo małym przebiegiem, 15 tysięcy kilometrów zaledwie. Auto jeszcze nie miało, słuchajcie, robionego pierwszego przeglądu serwisowego. Pamiętajcie, że w Audi jest albo 2 lata, albo 30 tysięcy. No i ten przegląd zrobiliśmy my tutaj w Polsce, w Krotuskim Cichym. Jeżeli chodzi o salon, który nam robił serwis, to właśnie w tym serwisie. Ile to kosztowało, to za chwilkę się dowiecie. No i co, zaczynamy prezentację auta, które troszeczkę u nas się zmieniło, bo został zrobiony pakiet Black. Zaczynamy prezentację Audi A4. Się prezentuje Audica z zewnątrz. Przyznacie, że ciekawy kolor. Nie jest to taki typowy srebrny, jest to ciemniejszy, o jeden ton ciemniejszy kolor. Auto było w zwykłym takim zestawieniu kolorystycznym, czyli miało chromowane elementy. Teraz samochód jest przerobiony tutaj na życzenie klienta w Black Piano. Zobaczcie, napis Quattro, znaczek, z tyłu też listwa taka chromowana, zmieniona. Dodatkowo zostało auto zabezpieczone folią przezroczystą. Tutaj te newralgiczne miejsca, czyli cały zderzak, lusterka, wszystko jest oklejone tak zwaną folią PPF. Tutaj będzie widać na klamkach, zobaczcie, też jest oklejone. Z tyłu mamy w Black Piano zrobioną tą listwę, znaczek, emblematy, wydechy też są oklejone w Black Piano. No i też zabezpieczony jest, zobaczcie, zderzak też folią bezbarwną, tak zwaną PPF-ką. Ile to kosztowało, to też się oczywiście dowiecie. No teraz generalnie, gdybyśmy tutaj założyli 19 lub 20, teraz są 17, no to myślę, że ten samochód już naprawdę by nabrał charakteru, aczkolwiek i tak, i tak widzicie to na zdjęciach, bo teraz wrzucam Wam zdjęcia, jak auto wyglądało przed. Uważam, że samochód naprawdę zyskał atrakcyjności z tym pakietem czarnym. Auto praktycznie nowe, lakierowane miało dwa elementy, lakierowana była maska i zderzak, ze względu na odpryski od kamyków. Tutaj sprzedawca, autoryzowany dealer Audi, chciał ten samochód zakwalifikować do takiego, wiecie, używanego z nowego samochodu, taki pakiet jak Volvo Select, dlatego te dwa elementy musiał przelakierować i te dwa elementy były po prostu polakierowane. Samochód oczywiście jest bezwypadkowy. No i co, zaczynamy, słuchajcie, od wnętrza. Pokażę Wam wnętrze w tym aucie. To jest praktycznie nowe Audi, dosyć fajna konfiguracja wyposażeniowa. Za chwilkę Wam pokażę, mam tutaj kamery 360, mamy aktywny tempomat, także no rzadko spotykane wyposażenie. No i oczywiście napęd Quattro, to jest bardzo ważne.
Oczywiście jest elektrycznie otwierana i zamykana klapa. Zaraz zobaczymy, czy mamy hak holowniczy. Mamy hak holowniczy, zobaczcie. Zaraz wam pokażę, jak działa. Nówka sztuka, nieużywany. Nie będziemy go blokować. Także hak holowniczy jest, jest siatka, jest roleta, jest drugi komplet kół z oponami zimowymi, co prawda z kolcami, ale opona praktycznie nowa. Tutaj 18-calowa, czyli mamy większe felgi na zimę niż na lato. Ciekawe zestawienie. Kolce można sobie powyciągać, więc myślę, że tutaj będzie też ten samochód na tych kołach świetnie wyglądał. Oświetlenie widzę LEDowe, zobaczcie w bagażniku też, że tak wygląda. Nie będę już tych kół wyciągał tutaj klientowi. I przechodzimy do wnętrza. Wnętrze tak zestawione. Mamy zwykłe fotele materiałowe. Nie ma tutaj elektrycznej regulacji. To jest model po faceliftingowy, tak naprawdę ostatni wypust. Teraz wszedł model A5, tak więc tutaj już mamy praktycznie najnowszy model A4, jaki był dostępny. Ostatni tak naprawdę model A4, jaki był dostępny. Kierownica, zobaczcie, no to wszystko jest w tym samochodzie nowe. 15 tysięcy przekroczył, teraz jak kupowaliśmy miał 14 tysięcy. Aktywny tempomat. Tutaj poczekajcie, witamy. Dobra. Odpalimy sobie, to wam pokażę te kamerki 360, bo to ciekawie wygląda. Dobra. Klimatronik trzystrefowy, to też jest ważna kwestia, bardzo mało jest samochodów z tym właśnie, z tą funkcją. Zobaczcie, mamy tak kamery 360. Tutaj widok 360, a tutaj widok kamery tylnej. Myślę, uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie generalnie. W Volvo tutaj możecie sobie oczywiście to wszystko przestawiać. Teraz popatrzymy, jak to wygląda. Tak wygląda. Widok z góry też może być tutaj. No, czyli podobnie, ale permanentny jest widok właśnie. Jeszcze jakąś soczewkę możemy zrobić. Permanentny jest taki widok, uważam, że to jest najbardziej pożądany widok, jeżeli chodzi o kamery. Do auta jest oczywiście komplet kluczy, jest pilot do Webasto, możecie sobie jak w starym stylu włączyć Webasto, bo też auto jest wyposażone. Mamy oczywiście karty, wszystkie tutaj do aplikacji, to też często brakuje, tutaj akurat w tym aucie jest, no ale to jest auto nowe, jeszcze nie udało się nikomu tego po prostu zgubić. Mamy asystenta parkowania, widzę. No i wybór też trybów jazdy. Zaraz zobaczymy, co tutaj możemy wybrać. Poczekajcie, musimy sobie na P. Drive Select. Jakie mamy tryby do wyboru jazdy: komfort, auto, dynamiczny tryb indywidualny. Zostawimy klientowi w auto. No i co? Tak menu wygląda. Uważam, że jest to wszystko czytelne. No, mi się generalnie ekran w A4 nie podoba, jest taki przyczepiony, aczkolwiek teraz wszyscy producenci tak robią w swoich najnowszych modelach. Samochód w środku pachnie dosłownie nowością. No, gdyby nie te koła z tyłu, to byśmy to widzieli. Widzę, że mamy tutaj, zobaczcie, asystenta pasa ruchu na pewno. Czy mamy BLIS?
Nie widzę, bo tutaj by było w lusterkach w tym miejscu, także czujników martwego pola nie mamy. No i oczywiście wirtualne zegary, także to jest takie minimum, mi się wydaje, w dzisiejszych czasach. Ile to auto wyszło, za chwilkę się dowiecie. Widzę, że jeszcze mamy łopatki zmiany biegów. Skrzynia DSG siedmiobiegowa. No tutaj warto wymieniać olej co 60 tysięcy, zresztą producent też o tym mówi, czyli zaleca tą wymianę bardzo dobrze. Jeszcze zobaczymy, jak nawigacja wygląda, jak sobie ją powiększymy. A tutaj mamy tak menu. Czekajcie, powiem szczerze Wam, że tutaj sobie wejdziemy w nawigację. O, teraz nam się odpali. O, tak wygląda, także myślę, że bardzo ładnie i zobaczcie, wszystko jest jak najbardziej aktualne. Dobra, przechodzimy pod maskę. Tak wygląda Audica pod maską. Tu mamy dwulitrową jednostkę TFSI, 204 konie. Tu były trzy moce, to jest chyba ta moc podstawowa. Jeszcze był 245 i 265. Miękka hybryda oczywiście, no bo takie rozwiązania tylko były dostępne. Tak wygląda auto pod maską. Nic nie ruszane, nic nie dotykane. Tak się prezentuje auto. Bardzo dobra jednostka, generalnie ekonomiczna, nie ma się tutaj za bardzo do czego przyczepić. Pozbawiona już wady, wiecie, olejowej, tego typu rzeczy. Jest auto świeżo po serwisie, zrobiony olej plus filtry, czyli ten pierwszy serwis, który jest zalecany przez Audi. W październiku trzeba będzie zrobić płyn hamulcowy, tak też zaleca producent. Jaki koszt serwisu? Słuchajcie, 1800 zł za wymianę filtra powietrza, oleju i kabiny plus olej. Czy dużo, czy mało, to jest po naszym rabacie, który jakiś tam uzyskaliśmy. Tutaj macie tą informację, 1805 zł to zostało zrobione. No to jest, wiecie, serwis ASO. Trzeba było zrobić, żeby auto miało do października przedłużoną gwarancję. Tutaj bez dwóch zdań uważam, że ten jeden serwis można odżałować i mieć święty spokój. Nikt Wam wtedy nie zarzuci, że coś jest nie tak z samochodem. Jak będzie coś nie tak, czyli tą gwarancję Wam po prostu producent uzna. Dobra, robimy podsumowanie, za chwilkę się dowiecie, ile to auto wyszło na gotowe. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba nowa odsłona tej Audicy, czyli w tym czarnym Black Piano tak zwanym, Black Edition. Taki dechroming to się nazywa, tak? Został zrobiony, czyli został pozbawiony samochód właśnie chromów. Bardzo ciekawa konfiguracja z kamerami 360 i z aktywnym tempomatem. Myślę, że bardzo fajne wyposażenie. Dodatkowo ta trzystrefowa klimatyzacja to też jest duży plus. Jak ktoś szuka A4, no oczywiście napęd quattro i tak dalej, to też mogę wymieniać, ale jak ktoś szuka A4, to wie, że ciężko z takim wyposażeniem auto znaleźć, a ten samochód wyszedł naprawdę korzystnie cenowo i został kupiony na fakturę VAT, czyli jeżeli ktoś by to auto kupował na firmę, normalnie można odliczyć VAT od tego auta. Samochód wyszedł, słuchajcie, poniżej 160 tysięcy złotych na gotowo, plus te rzeczy, które tutaj dodatkowo zrobiliśmy, jeżeli chodzi o ofoliowanie samochodu, czyli zrobienie przednich błotników, maski, lusterek, klamek i tylnego zderzaka i przedniego zderzaka. Zderzak przedni w pełni, tylny zderzak, no to tylko ta nakładka zabezpieczająca, plus usunięcie chromów, czyli oklejenie wszystkiego w czarne.
No to auto, cała ta usługa wyszła w granicach 6,5 tysiąca złotych. Myślę, że to jest dosyć fajna cena. Auto zostało oddane do firmy Car Ceramic, Garage, przepraszam, tutaj niedaleko na Kobiałce. Kamila Wam serdecznie polecam, bo naprawdę solidnie podchodzi do tematu. I co, wszystko powiedziane. Jeżeli jesteście zainteresowani właśnie takim samochodem, to zapraszam na poszukiwania, bo można kupić praktycznie nowe auto w bardzo dobrej cenie, na fabrycznej gwarancji właśnie z nami z Auto Import Nieporęt. Wbijajcie na www.autoimportnieporent.pl i tam wszystkiego się dowiecie. Zakładka zamówienie auta, koszty importu. Mamy stworzony, słuchajcie, kalkulator dla Was, żebyście sobie wyliczali auto na gotowo. Trzymajcie się, na razie, pozdro.